Pokażcie mi dziecko sześć siedem lat w foteliku z jazdą do tyłu. A co z dorosłym kierowcą o wzroście właśnie sto pięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu? Szyja wiecznie obtarta pasem i pytanie, czy są na to jakieś porady. A kolanami nie wybije sobie zębów, opierając stopy na oparciu fotela? Po zamontowaniu fotelika z tyłu i tyłem do kierunku jazdy żaden pełnowymiarowy człowiek nie zmieści się na fotelu pasażera z przodu. Najlepiej woźcie dziecko tyłem w bagażniku, zapnijcie pasami transportowymi, owińcie folią bąbelkową i jeszcze hełm z drugiej wojny światowej na głowę. Witam wszystkich ponownie w podcaście Fotelik Info. Druga część odcinka z Łukaszem Szewczykiem, kierownikiem Wrocławia. Cześć Łukasz.
Siema.
I odpowiadać Łukasz będzie na wasze komentarze i pytania z Instagrama. Pytanie numer jeden. To w foteliku R W F, czyli tyłem do kierunku jazdy, to te nogi tak mają być na oparciu tylnej kanapy?
Tak.
I to jest cała twoja odpowiedź.
Tak. Tak mają być, po prostu, tak?
Okej.
To, to pytanie, troszkę pytanie na zasadzie, e, czy jak e, mm, siedzę na toalecie, to moje nogi mają być oparte. No tak, no mają być.
No tak. No tak. Co jeśli dziecko mówi, że boli je brzuch, jak ściskam pasy? W sensie jak prawdopodobnie chodzi, że jak dociągam pasy mocniej, tak, to dziecko boli brzuch.
Mhm, no to generalnie rzecz biorąc, e, pasy, poprawnie i mocno dociągnięte pasy w ogóle nie będą się opierały na brzuchu. Więc jakby nie wiem, gdzie jest przyczyna. Ja bym sprawdził, jak układasz dziecko, bo możliwe, że układasz dziecko, które zamiast na tyłku siedzi ci na kręgosłupie, jest tak po prostu zapadnięte, że klamra pasów po prostu jakby dziecko napiera na klamrę pasa, tak?
Uciska.
Więc ja bym sprawdził to w pierwszej kolejności, bo same pasy do brzuszka mają się mniej więcej, e, mniej więcej tak jak, jak pięść do nosa albo jak Rosja do uczciwości.
Jak pięść do nosa. Czasem... O, widzisz, ciekawe porównanie. Numer trzy. To chyba nie jest pytanie. Wszystko fajnie, ale co zrobić, jak maluch siedzący sam z tyłu krzyczy, jakby go ze, ze skóry obdzierali? To ja już wolę usiąść obok niego.
No ale po co coś robić, skoro wszystko fajnie?
<laughs> No ale tu chyba chodzi o tą sytuację, o której wspominałeś, nie?
Nie, jasne, że ja, ja, ja to kumam. Natomiast e, teraz te, tak, no to, to o, o tym wspominaliśmy. No, jeżeli pozwolisz dziecku się nudzić, tak, jeżeli mm, uważasz, że fotelik jest miejscem rozrywki, e, a nie urządzeniem, które ma zapewnić bezpieczeństwo, e, no to, to tak będzie, tak? Jakby postaraj się rodzicu jeden z drugim, żeby zapewnić dziecku rozrywkę, bo w domu mu ją zapewniasz. W żłobku lub w przedszkolu też mu jest zapewniana, tak? Więc w czasie długiej albo i nawet krótkiej podróży, tak? No postaraj się o różnego rodzaju formy aktywności tam.
Bo jeżeli to dziecko absolutnie mm, się nudzi, no to jakby daje ci do zrozumienia, że halo, tu pamiętaj o mnie, tak?
A kwestia bezpieczeństwa?
Mm, w sensie? A, w sensie kwestia bezpieczeństwa, że jakby e, właśnie postanowiłaś olać bezpieczeństwo i jednak dla świętego spokoju usiadłaś, usiadłeś obok dziecka.
Ale
No masz wybór. No albo postarasz się zapewnić dziecku bezpieczeństwo e, i jednocześnie jakby rozrywkę, siedząc z przodu, ale wymyślając różnego rodzaju formy aktywności i tak dalej i tak dalej. Są różnego rodzaju mięciutkie zabawki i tak dalej i tak dalej. E, są uchwyty na różnego rodzaju, nie wiem, tablety, nie tablety, jeśli ktoś preferuje tego rodzaju e, rozrywki. Mm. No możesz też tak, możesz też zrobić nic, stracić na bezpieczeństwie i czuć się zmuszony, zmuszona siedzieć z dzieckiem z tyłu.
no po prostu jest, jest wiele rozwiązań.
No jeśli tobie tam jest wygodniej, bo jak świat światem, to jeszcze nie widziałem, żeby z tyłu było wygodniej niż z przodu. Eee, jeśli tak wolisz, no jakby no nie zmusimy cię do tego, tak?
Po zamontowaniu fotelika z tyłu i tyłem do kierunku jazdy, żaden pełnowymiarowy człowiek nie zmieści się na fotelu pasażera z przodu. Kurtyna.
Nie, ja jestem chyba pełnowymiarowy i się mieszczę.
Ja też tak mam takie
Więc jakby nie rozumiem, no jeżeli, jeżeli ktoś chce jechać na leżance, a nie na fotelu, no to jakby tak, to pewnie się nie zmieści, tak?
doświadczenie.
Ale jakby no przyznam szczerze, że może poza przypadkami absolutnie skrajnymi typu, nie wiem, Smart fortwo.
Znaczy, przede wszystkim samochody są produkowane pod kątem osób dorosłych, prawda?
Po prostu, jakby sto pięć, tak.
A ja nie widziałem jakby większego fotelika niż ty.
No tak, no jakby szczerze powiedziawszy, jakby no jeżeli ktoś uważa, że jakby cały czas jeździł na maksymalnie wysuniętym fotelu i po prostu jakby e, płynął wręcz jakby tam i, i mógłby się ganiać po tym miejscu i jeżeli ktoś uważa, że jakby całe życie tak będzie, nie, nie będzie.
A jesteś, tak jak wspomniałeś, pełnowymiarowy.
Ale to nie znaczy, że jakby sto pięćdziesiąt dwa centymetry jeszcze, z całym szacunkiem, bzdura.
sto pięćdziesiąt dwa centymetry to było tutaj w drugim pytaniu, ale w sumie to jak już poruszyłeś ten temat, to, to możemy je zadać. Ok, a co z dorosłym kierowcą o wzroście właśnie sto pięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu? Szyja wiecznie obtarta pasem i pytanie, czy są na to jakieś porady.
Tak, nie obcieraj szyi pasem. No jakby jeśli kierowca ma sto pięćdziesiąt dwa centymetry wzrostu i pas według prawa może jeździć bez fotelika, co więcej, nawet konstrukcyjnie przedni fotel jest tak zaprojektowany, żeby właśnie taką osobę jakby sto pięćdziesiąt plus przewozić, tak?
Czyli według prawa może jeździć bez fotelika.
Mm, no i ty jesteś tym kierowcą, zakładam, że jesteś tym kierowcą nie od dwóch tygodni. I jeszcze nie zauważyłeś lub nie zauważyłaś, że ten fotel z przodu to się reguluje nie tylko po to, żeby e, przesunąć do przodu i do tyłu, tylko prawdopodobnie w górę również.
Było wygodnie.
Punkt mocowania pasa, uwaga! Tutaj jakby odkryję Amerykę właśnie, będę drugim Kolumbem. On też się w znakomitej większości reguluje. I jakby e, kłania się tutaj trochę instrukcja obsługi auta, tak? Ale wszystko ma swoje regulacje, tak? E, wszystko ma swoje regulacje, mm, więc po prostu proponuję z nich skorzystać, tak? Auta naprawdę, we have the technology.
Kolejne pytanie. Pokażcie mi dziecko sześć siedem lat w foteliku z jazdą do tyłu. Nogi w szpagacie podczas jazdy czy w bagażniku, bo ja już nie wiem.
Mm, ale to, to tak?
To jest komentarz spod postów. No, pokażcie mi dziecko sześć siedem lat w foteliku z jazdą do tyłu.
Aha.
Nogi ma w szpagacie podczas jazdy czy w bagażniku, bo... Czyli tu pani albo panu chodzi o to, żeby wytłumaczyć, jak taki duży człowiek, jak na sześcio-siedmiolatka, trzyma nogi.
Mm,
No normalnie trzyma nogi chyba.
no normalnie trzyma nogi, tak jak mu wygodnie trzyma nogi. No są jakby, są rozwiązania, które dają mu mnóstwo miejsca na nogi i szczerze powiedziawszy są rozwiązania, które dają bardzo małą ilość miejsca na nogi. Pytanie, jakie wybierzecie, tak?
I myślę, że to
Jeżeli potrzebujecie, jeżeli wasze dziecko potrzebuje dużej ilości miejsca na nogi, wybierzcie fotel, który oferuje dużo miejsca na nogi, kropka.
słowo klucz, chyba poszukajcie po prostu rozwiązania.
Poszukajcie rozwiązania, dokładnie jakby e, nie, są różne, naprawdę różne rozwiązania i mamy już jakby po, po prawie pół metra na nogi, tak?
No dokładnie. Hm. Następne jest dobre. Sami się spakujcie jak sardynki i jedźcie tyłem.
Okej.
Ja nie lubię sardynek.
Nie widzę, <laughs> nie widzę problemu.
Ja nie lubię sardynek.
Jakby w pociągu...
Sardynie lubię, ale sardynek nie.
A ja lubię sardynki i sardynie w sumie też lubię. I tyłem do kierunku jazdy jeżdżę czasami, jak jeżdżę pociągami. Jakoś jakby, no jadę, tak?
W sumie w autobusie też siadam tyłem.
I jadę, więc e, szczerze powiedziawszy, no nie widzę tutaj za bardzo problemu.
I w tramwaju.
Natomiast jakby spakujcie się jak sardynki, a przodem do kierunku jazdy jest, e, spakujesz się jak sardynki mniej? Czy zajmie to mniej miejsca? Zajmie to tyle samo.
No właśnie tyle samo.
Fotelik, na przykład fotel obrotowy, obrócony przodem do kierunku jazdy, zajmie tyle samo miejsca, ile obrócony tyłem, wyobraź sobie. Więc e, szczerze powiedziawszy, nie bardzo rozumiem pytanie, w sensie jakby, co jak sardynki?
No właśnie, nie wiem. Czy śmierdzić jak sardynki? Czy być?
Ja tam lubię.
Po prostu.
Ja po prostu lubię sardynki. No.
Dobra, jedziemy dalej. A kolanami nie wybije sobie zębów, opierając stopy na oparciu fotela?
<laughs> Nie.
A ja to w ogóle bym odpowiedział. Ja sam bym odpowiedział na to pytanie. A może i wybiję. No ale chyba lepiej jak wybiję sobie zęby niż się stanie coś gorszego, nie?
Oczywiście, że tak, no jakby, no to jest, to jest, ale to jest jakby, mm, w tych pytaniach nie rozumiem jednego. Mm, nie ma wartościowania jakichś takiej cech nadrzędnych. Typu, tak, no zęby, dziecku zęby odrosną, tak? Nawet nie trzeba będzie wstawiać, odrosną, tak?
No mówiąc drastycznie i wprost, to dokładnie tak jest, no.
Tak, odrosną, tak? Natomiast jak e, urwie mu szyję, to ciężko będzie przyszyć głowę z powrotem, tak?
No, no, no może aż tak by się nie wydarzyło, no ale, ale wszyscy wiedzą, jakie może być zagrożenie dla zbyt małego jadącego przodem.
No ale tak, no jakby no tak, no otóż to, jakby, otóż to, no to jest jakby, to jest jakaś gradacja w ogóle mm, potrzeb, tak? A tu mam wrażenie, że to jest takie szukanie sobie argumentów, dlaczego by nie. Czemu ja akurat jestem tym wyjątkiem i ja o to bezpieczeństwo zadbać nie mogę lub nie powinnam, tak?
Kolejne. To też ja mogę odpowiedzieć. Moje dzieci zawsze siedziały z przodu, bo panikowały i wymioty mieli. No to ja mogę...
To tak brzmi pytanie?
Tak brzmi pytanie. No. Natomiast ja mogę odpowiedzieć na to, że moja córka dziesięcioletnia, która ma metr czterdzieści osiem wzrostu i w dalszym ciągu jeździ w foteliku, nie na poddupniku, tylko w foteliku, ona nie jeździ z przodu, bo się boi.
Ale jakby...
Bo ona nie lubi tego, że tu te samochody szybko, że się szybko podjeżdża gdzieś do samochodu, że inny samochód za blisko podjeżdża i on to bardzo stresuje, ona woli siedzieć z tyłu w ogóle, nie?
Mhm. Ale to jest jakby, bo ja trochę tego nie rozumiem, jakby moje dzieci zawsze się...
No, że siedziały, siedziały z przodu, bo panikowały i, i wymioty mieli, nie? W sensie, że jak siedziały z tyłu, to panikowały, nie wiem z jakiego powodu, co tam się musiało dziać. No wymioty, no to to jest inny temat niż siedzenie z tyłu, no przecież.
A generalnie rzecz biorąc, jakby tych, tam jest w tym pytaniu, ile tych dzieci było?
No moje dzieci zawsze siedziały.
Aha, moje dzieci. A może ktoś nie próbował po prostu inaczej? Bo jakby trochę tego nie rozumiem.
Może też tak było.
To tak jakbym całe życie jakby uderzałem się deską w kolano, no i postanowiłem jakby drugie pół życia uderzać się drugą deską w drugie kolano, tak? I tak będę, będę cały czas robił. Nie, jakby w, wymiotowały. No to jest choroba lokomocyjna, ale choroba lokomocyjna e, e, będzie się objawiała w samochodzie i z tyłu, i z przodu, w pociągu, w autobusie, w samolocie, wszędzie, na statku, wszędzie.
No bo choroba nie dotyczy miejsca, gdzie się siedzi, no.
Tak? I jakby dokładnie, dokładnie tak, nie dotyczy tego, tak? Więc jakby wymiotowały. Mm, ja bym generalnie pierwsze pytanie, które bym zadała, była pani u lekarza? Czy tam był pan u lekarza? Tak, jakby stwierdzono, ktoś z tym coś zrobił, tak?
No to też mo- mo- mogą być takie rzeczy.
E, bo jakby no, przesadzić naprzód najprościej. Tak samo jak w fotelu obrotowym obrócić fotel. Tylko już nie wracamy później do tego, no bo, bo tak, no bo dziecko zauważyło, że tak można, e, tak jest to, jejku, jadę tak jak, nie wiem, mama i tata jadą, tak?
Bo tak już zostało.
No i spoko, i fajnie, tak? Tylko jak przychodzi do wypadku, to później w statystykach znów o tym czytamy.
To jest dobre, słuchaj tego.
Najlepiej woźcie dziecko tyłem w bagażniku, zapnijcie pasami transportowymi, owińcie folią bąbelkową i jeszcze hełm z drugiej wojny światowej na głowę. Taki komentarz.
Skąd ja wezmę hełm z drugiej wojny światowej? To po pierwsze. Poza tym woziłbym w bagażniku, ale nie ma fotelików do montażu w bagażnikach.
W bagażniku.
Eee, Dokładnie.
Bagażnik można zamknąć, jest ciszej trochę wtedy, nie?
Po trzecie, jakby nie, to jakby to w ogóle to pan idzie zdecydowanie za, za blisko. Ja bym poszedł dużo dalej. Ja bym to dziecko jeszcze zalał taką betonową obudową i w ogóle takim żelbetem, tak?
O! Tylko żeby głowa wystawała tylko.
To jest to. No i w środku bym nakład jeszcze opiankował. Tak jak folia bąbelkowa opiankowałbym.
No.
No i wtedy może bym uznał, że no to trochę ma sens, tak? Ale myślę, że tu jeszcze by się dało wymyślić. Nie, pan musi generalnie zdecydowanie jakby popracować nad tą koncepcją, bo albo pani.
Albo pani. To też nie wiadomo.
E, albo pani, bo
Natomiast to jest na, na, na takiej samej zasadzie, co według ciebie, według ciebie ta osoba, która napisała taki komentarz, czy też chciała zadać podobne pytanie, to ona jeździ ładą e, z Rosji bez poduszki powietrznej, czy jeździ samochodem, który ma poduszkę powietrzną, ma to, ma tamto i tak dalej?
no to jest bardziej... No tak, ale no otóż to... Otóż to, ale to jest jakby... To jest na takiej zasadzie, że no nie, bo to jest jakby, bo moim zdaniem to jest nieskuteczne, więc ja tego nie zrobię i nie będziecie mi mówić jakby, bo ja wiem lepiej.
Tak.
No po prostu, tak, jakby nie, bo jakby ja oczywiście w tym siedzę, ja oczywiście jakby ekspertyz przeprowadziłem mnóstwo i, i tak ja wiem lepiej i ja nie będę tego robił tak, ja, ja mężczyzna, ja Polak w ogóle e, absolutnie, no i czy my z takim betonem będziemy mieli do czynienia?
Ja, mężczyzna, Polak, wiem lepiej.
No będziemy mieli do czynienia, tak? Tylko później naprawdę jakby, a widziałem i widziałem osobiście i znam osobiście jakby przypadki, które zmieniły zdanie dopiero po tym, jak wrócili z pogrzebu własnego dziecka. No.
Albo mieli wypadek po prostu, nie?
Albo mnie, albo generalnie rzecz biorąc dziecko jakby no nie będzie już pełnosprawne, tak? Po Po, no i to przysłowie też nie wzięło się znikąd, tak?
Mądry Polak po szkodzie. Dokładnie.
I jeżeli chcesz być e, e, chłopaku jeden z drugim jakby częścią tego przysłowia, rób tak dalej.
Ostatnie. Skoro trzeba, a też jest niezłe, naprawdę. Skoro trzeba rozebrać dziecko w zimie do fotelika, w sensie rozebrać, czyli zdjąć prawdopodobnie jakieś grube ubrania, żeby mogło być bezpiecznie, to znaczy, że problem jest w fotelikach. To jest żywcem wyciągnięte z Instagrama.
Mhm. To znaczy, że jeżeli musisz rozbierać się u lekarza, żeby cię przebadał, to problem jest w lekarzu.
<laughs> Dobre. No. No.
No tak, no bo to na tej zasadzie działa, tak?
No trochę tak. No trochę tak. No.
No to To, to, tak, to ja cię, to ja cię zdziwię, drogi nasz e, słuchaczu, komentatorze.
To powiedz tylko jeszcze na koniec, dlaczego powinniśmy roze- rozbierać?
E, to ja cię zdziwię, bo ty w swoich pasach też powinieneś tą kurtkę co najmniej rozpiąć, tak? Co najmniej, a najlepiej zdjąć. Więc jakby dotyczy to też, problem dotyczy automatycznie też twojego samochodu, tak? Podpowiem ci jeszcze, że dotyczy każdego samochodu. Co więcej, powiem ci, że w samolocie też trochę to dotyczy. Tych samych pasów, tak? Bo jeżeli mm, każą ci nie trzymać jakby plecaka na kolanach podczas startu i lądowania, no to nie trzymasz plecaka i nie zadajesz głupich pytań jakby dlaczego tego nie robić, tak?
To nie trzymasz plecaka.
Eee, po prostu, tylko jakby wierzysz, że to jest po coś, tak? Eee, więc brak tej kurtki nie jest problemem w fotelikach, eee, tylko jest uniwersalną zasadą jazdy w samochodzie, nieważne czy w foteliku, czy bez. Bo jak to dziecko wyjdzie z tego fotelika, dalej będziemy mu mówili, żeby zdejmował tą kurtkę jakby jak zapnie się pasami, tak? Więc można to ogólnie stwierdzić, że no problem jest w pasach. W takim razie jakby bądź nowym Alfredem Noblem, wymyśl inne rozwiązanie.
Nie trzeba wymyślać, bo jest wymyślone. Po prostu zdejmij kurtkę i tyle.
No po prostu zdejmij kurtkę, tak?
No.
Jakby z pewnymi rzeczami się jakby najzwyczajniej w świecie nie dyskutuje, bo e, no sprawdziliśmy to za was, żebyście wy już nie musieli, tak?
Nie dyskutuję. Dokładnie, dokładnie. Moim Państwa gościem był Łukasz Szewczyk. Łukasz, dzięki serdeczne.
Dzięki wielkie.
Myślę, że ten format czytania pytań czy komentarzy mo-
Oj, zdecydowanie. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że, że, że pod tym filmem pojawi się, pod tym podcastem pojawi się seria kolejnych, bo tak, bo już jesteśmy, tak, musimy kiedyś przeprowadzić jakiś konkurs na najciekawsze pytania.
no to może, może być rzeczywiście ciekawe. I to wcale nie chodzi o to, że najgłupsze, bo nie ma głupich pytań, nie?
Eee, tak, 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 tak. No, tak naprawdę nie ma.
Ale najciekawsze.
No, mam nadzieję, że wybaczycie na, nam nasz przaśny humor. Ale e, czasem nas to irytuje. Czasem, czasem naprawdę nas to irytuje, bo no, nacharowaliśmy się e, latami nad e, uświadamianiem e, różnym osobom różnych uwarunkowań. I czasami mamy takie wrażenie, jakby się to po prostu od ściany odbijało, tak? Że naprawdę no, pewnych ludzi po prostu nie jesteśmy w stanie do pewnych prostych, banalnych rzeczy przekonać. Nie wiem, jaka tam filozofia się wtedy ujawnia, jaki rodzaj myślenia.
No oby, oby to nie było rzeczywiście tak, jak już wspomniałeś, z Mądry Polak po szkodzie, tak? Dzięki wielkie.
Jeżeli macie podobne pytania, może komentarze, które chcielibyście nam powiedzieć, albo pytania, które chcielibyście nam zadać, zostawcie je pod tym odcinkiem, kliknijcie w dzwoneczek na dole, ale także zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.